Przede wszystkim gratuluję e, trenerowi trzech punktów, bardzo ważnych trzech punktów. Oczywiście nie tak to sobie wyobrażałem, natomiast piłka to taka gra, w której wygrywa ten, kto strzela bramki. Polonia strzeliła dzisiaj e, trzy piękne bramki, czwarta z karnego. Ten mecz wygrała. Zdawaliśmy sobie sprawę, że e, Świerczok, dobrze mówię? No, nazwisko już zapamiętam chyba do końca jeszcze.
Cieszę się.
Dyspon-, dys-, dysponuje e, dobrym uderzeniem z drugiej linii.
Marcin.
Nie ustrzegliśmy się błędów. E, no i cóż, no, za wrażenie artystyczne punktów się nie daje, bo ja uważam, że my przez większość, większość tego meczu byliśmy przy piłce, staraliśmy się konstruować akcje. Natomiast wynik jest jednoznaczny. Na pewno za wysoki według, według mojej <laughs> opinii, natomiast przegraliśmy cztery jeden, musimy się otrząsnąć, bo to bardzo boli w takich okolicznościach przegrać mecz tak wysoko. Mamy u siebie teraz Pogoń Szczecin, czyli faworyta do awansu. I musimy ten zespół pozbierać, bo myślę, że momentami pokazał, że potrafi grać w piłkę, jakkolwiek by to nie, nie zabrzmiało w tych okolicznościach. Grając na wyjeździe trzeba oczekiwać, że zespół gospodarzy będzie starał się atakować. My mieliśmy atuty na pewno do, do kontrataku. Gdybyśmy strzelili na jeden jeden, ten mecz mógłby się inaczej potoczyć. Natomiast my pełni wiary w, w to, że można ten mecz wygrać, wyszliśmy na drugą połowę, zostaliśmy skarceni na, na dwa do zera i, i, i było nam ciężko. Natomiast tak jak mówię, no, yy, ciężko coś sensownego powiedzieć, yy, bo czuję się tak trochę znokautowany dzisiaj, yy, tym bardziej, że, że mówię, no, przegraliśmy bardzo wysoko, a, a momentami, yy, szczególnie w pierwszej połowie, nie było się specjalnie do czego, do czego nam przyczepić, jeżeli chodzi o naszą, o naszą grę poza pojedynczymi błędami. Także yy, no na pewno to boli.